Cześć kochani, witajcie serdecznie. Trochę czasu minęło, troszeczkę mnie nie było, można to zaobserwować po włosach, które zdążyły już odrosnąć. Dlaczego mnie nie było, dlaczego była tak długa przerwa? O tym sobie pogadamy gdzieś pewnie w tygodniu, bo chciałbym zmienić troszeczkę format, robić jakiś jeden film dodatkowo w tygodniu, może jakiś wywiad z kimś, coś, co będzie też taką wartością dodaną oprócz tego komentarza do Bożego Słowa, które będzie, mam nadzieję, co sobotę, co weekend. I do tego formatu chciałbym wrócić. W tym filmie, który wrzucę w tygodniu, troszeczkę wyjaśnię, co się u mnie działo, dlaczego tych filmów nie było, dlaczego była tak długa przerwa, a ona była właśnie potrzebna, żebym mógł teraz wrócić i dalej działać. Zatem e, idziemy do słowa, czytamy czytanie Ewangelii na dzisiejszy dzień, a i kilka słów e, komentarza, e, tak jak co tydzień. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian. Jednak miłość Chrystusa ponagla nas, bo uznaliśmy, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy umarli. A za wszystkich umarł, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. My zatem od teraz już nikogo nie poznajemy cieleśnie, a jeśli nawet poznaliśmy Chrystusa cieleśnie, to teraz już tak nie poznajemy. Tak więc kto w Chrystusie, ten nowym stworzeniem. Dawne przeminęło, nastało nowe. A to wszystko od Boga, który nas pojednał ze sobą za pośrednictwem Chrystusa i nam zlecił posługę tego jednania. To Bóg jest tym, który jedna świat ze sobą w Chrystusie, nie licząc mu jego przestępstw, i On umieścił w nas słowo jednania. W imieniu zatem Chrystusa pełnimy posłannictwo, gdyż przez nas Bóg wzywa. W imieniu Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On grzechem uczynił tego, który grzechu nie poznał, abyśmy my stali się w nim sprawiedliwością Boga. Ewangelia według świętego Mateusza. Słyszeliście jeszcze, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał oraz dotrzymasz Panu swoich ślubów. A ja wam mówię, by w ogóle nie przysięgać ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem jego stóp, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla, ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym lub czarnym. Wasza mowa niech będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto z zepsucia jest. Oto Słowo Boże.
Wiele osób określa się jako osoby niewierzące. Twierdzą, że żyją tutaj na ziemi, pracują, rozwijają się, zakładają rodziny e- i twierdzą, że tak naprawdę Boga nie ma, że, że każda religia nie jest nikomu do niczego potrzebna. Nie zmienia to jednak faktu, że to, o czym pisze święty Paweł, Chrystus umarł za nas wszystkich. On był jedyny bez grzechu i wykupił nas i mamy dostęp do zbawienia. Całkowicie za darmo, ponieważ jest to darem, jest to łaską od Boga. Jeśli zapytamy niektórych ludzi, no właśnie, co jest po śmierci, nikt tego na sto procent nie wie, ponieważ nikt z nas tam nie był, tak? Możemy pewne rzeczy domniemać, możemy pewne rzeczy przyjmować poprzez wiarę. No my, chrześcijanie, oczywiście przez wiarę przyjmujemy, wierzymy, że jest zbawienie, jest życie wieczne. Natomiast osoby określające się jako niewierzące, tutaj jest pewien paradoks, bo te osoby, skoro nie wierzą w nic, to też w pewien sposób wierzą, więc nie ma osób niewierzących. Są osoby po prostu wierzące, że nie ma nic. Natomiast nie ma osób jako takich niewierzących. To jest ten paradoks. Nie zmienia to jednak faktu, że Chrystus zmarł za każdego z nas, czy za osoby wierzące, czy za osoby wierzące, że nic nie ma. Każdy z nas ma dostęp do zbawienia, każdy z nas ma dostęp do tego miłosierdzia Jezusa. Pytanie, czy chcemy z tego skorzystać, czy nie. Święty Paweł w swoim liście do Koryntian również wzywa wspólnotę, żeby, żebyśmy my jako chrześcijanie traktowali siebie, ale również innych pozostałych osób, którzy nie są chrześcijanami, w sposób miłosierny, w sposób szczery, po to, żebyśmy, tak jak Jezus powiedział, po tym pozna, poznają, żeście uczniami moimi, że się wzajemnie miłujecie. Jeśli jesteśmy szczerzy, otwarci, bezpośredni, ale szczerzy w tym takim rozumieniu mm, nieoceniający, niepotępiający, bo oczywiście można być szczerym, powiedzieć komuś coś szczerze i tą osobę podnieść na duchu, ale możemy oczywiście być osobami, które są szczere, no ale ta szczerość przerodzi się w zranienie. No i oczywiście tego byśmy nie chcieli. Jezus w dzisiejszej Ewangelii również wzywa do tego, żebyśmy byli otwarci, szczerzy i bezpośredni. Nie możemy kryć się za półprawdami, za manipulacjami. Nie możemy mówić tylko tego, co nam wygodne. Oczywiście nie każda prawda jest potrzebna, nie każdą prawdę musimy i powinniśmy e, ogłaszać i mówić. Jeśli coś się wydarzyło i nie dotyczy to szerszego grona osób, no to nie możemy o tym oczywiście mówić, ponieważ jest to prawdą, wiecie, o co chodzi. Natomiast jeśli jesteśmy odpowiedzialni za ludzi, za wspólnotę, za jakąś grupę, za rodzinę i po naszej stronie jest odpowiedzialność, żeby być osobami, które dbają o prawdę, dbają o tą higienę w relacji z innymi ludźmi, w relacji z Bogiem, w relacji nawet samym ze sobą, No to nie możemy tak naprawdę się usprawiedliwiać, uciekać w jakieś półprawdy, w jakieś takie półśrodki, ponieważ to spowoduje, że no właśnie, nie będziemy tak, tak, nie, nie, do czego wzywa nas Chrystus, tylko będziemy tak naprawdę lawirować, będziemy letni, a Bóg chce, żebyśmy byli albo gorący, albo zimni. I już dzisiaj nie przedłużając, chciałbym Was zachęcić do pewnych refleksji, które ja stawiam przed sobą, czyli jaki ja jestem sam ze sobą, jaki ja jestem w relacji z Bogiem, jaki ja jestem w relacji we wspólnocie, czy w kościele, w rodzinie. Czy potrafię stanąć w szczerości i zachowywać się zgodnie z tym, jaki jestem, czy może nakładam maski, czy może właśnie próbuję mówić coś ładniej, ubrać to w jakoś słowa, żeby powiedzieć coś łagodniej. Czy potrafię po prostu coś, co jest dobre, albo coś, co jest złe, nazwać po imieniu i mówić wprost. Bo wiecie, moim zdaniem, e, jeśli mamy możliwość powiedzenia prawdy, jeśli mamy mo- możliwość wypowiedzenia się na jakiś temat, e, a my tego nie robimy, tylko dajemy ciche przyzwolenie na coś, to, to również jest kłamstwo i nie możemy tego robić, bo przyczyniamy się do, do tego, żeby właśnie ta prawda została zatarta wśród jakiegoś, jakiejś manipulacji. Nie chcę podawać konkretnych przykładów, daję tylko pod rozwagę pewne zagadnienia. Czy tak naprawdę jesteśmy szczerzy w relacji z Bogiem, ze sobą, z rodziną, we wspólnocie? Czy potrafimy mówić otwarcie i bezpośrednie, bezpośrednio, ale również bez ranienia innych? Z tym Was zostawiam na ten tydzień. Dzięki serdeczne za to, że byliście, że oglądaliście. Błogosławię Wam i modlę się o to, abyście w tym dniu, w tym tygodniu mieli w swoim sercu, no właśnie, taką szczerość i bezpośredniość. Panie, błogosław wszystkim, którzy będą to oglądali. Błogosław wszystkim, którzy trafią tu na kanał. Zmieniaj ich serca, zmieniaj ich życie. Bądź obecny w ich życiu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Trzymajcie się. Do następnego zobaczenia. Shalom. Pa!